Andrzej Kraszewski, mieszkaniec Lubieszewa.
Dlaczego dzisiaj zorganizowaliście spotkanie w tak ważnej sprawie?
Bo doznaliśmy szoku na pierwszym spotkaniu, które odbyło się w sierpniu tego roku, miesiąc temu, gdzie inwestorzy przyjechali i przedstawili no, ten masakryczny projekt, który no, totalnie dewastuje to, co pokochaliśmy. Nie? Bardzo wiele osób przyjechało, osiedliło się tutaj, nabyło nieruchomości, wybudowało domki, rozwinęło biznesy turystyczne. No i nagle ma powstać coś, co ten obraz totalnie niszczy. Nie? Podejście inwestorów na tym spotkaniu było no, bardzo dziwne. Spotkanie było no, praktycznie mało osób o tym spotkaniu wiedziało. W oczach inwestorów były same tylko zalety tego przedsięwzięcia. No, przykłady takie, że no, jak każda inwestycja i ta przyciągnie szereg inwestorów innych, tak, kolejny kapitał. Jako porównanie podano nam fabrykę Volkswagena w Antoninku koło Poznania, tak, która zatrudnia kilka tysięcy ludzi i ma 50 tysięcy kooperantów. Tak. Jak mówiliśmy o szkodach w ekosystemie, powiedziano, że absolutnie tego typu inwestycja w niczym nie zaszkodzi. Jak mówiliśmy o pogorszeniu się sytuacji podmiotów zajmujących się turystyką, powiedziano nam, że no tego typu inwestycja odwrotnie może przyciągnąć klientów, bo wiele osób będzie zainteresowanych przyjechaniem w te strony, żeby zobaczyć największą w Polsce elektrownię fotowoltaiczną. Czyli taka pokrętna filozofia.
Co wydarzyło się dalej po tym spotkaniu?
No, informacje o tej inwestycji zaczęły dopiero do mieszkańców docierać, no i w pewnym sensie zaczęła się reakcja łańcuchowa. Wszyscy byli zaszokowani, wszyscy byli oburzeni. Udało się zorganizować pierwsze spotkanie osób, które były przeciwne tego typu inwestycji. Zaczęliśmy zbierać informacje, zaczęliśmy szukać argumentów, zaczęliśmy w ogóle poznawać tą dziedzinę, analizować. Tutaj problem jest taki, że większość nas jest pozytywnie nastawiona do odnawialnych źródeł energii. Bardzo dobrze odbieramy farmy fotowoltaiczne. Szczególnie bardzo dobrze odbieramy wytwarzanie energii przez prosumentów, czyli na przykład na dachach domów jednorodzinnych, tak? Ale to nie może być tak, że robimy coś za wszelką cenę. No jest pewna wartość, której zniszczyć po prostu nie można.
Te walory krajobrazowo-przyrodnicze Lubieszewa i Stawna są po prostu niepowtarzalne. To słyszymy od wszystkich turystów i osób, które tu przyjeżdżają. To są ludzie, którzy raz przyjechali i później przez 20 kolejnych lat tu przyjeżdżają. I skoro farmy fotowoltaiczne można budować w wielu innych lokalizacjach, dużo bardziej rozsądniejszych, no jest wiele przykładów, nie? Te najwłaściwsze są na przykład z Niemiec, gdzie społeczeństwo jest bardziej ekologicznie dojrzalsze, gdzie ten przemysł fotowoltaiczny o 20 lat może jest bardziej wyprzedza nas, tak? Gdzie tego typu inwestycje przede wszystkim robi się mniejsze, rzadko o tej skali, no o tej skali jak ta, która miała być u nas, nie ma ani jednej takiej elektrowni fotowoltaicznej. Te, które się robi, robi się na terenach poprzemysłowych, terenach zdegradowanych. Często są to na przykład lotniska byłych wojsk radzieckich, jakieś tereny koszarów i przykoszarowe, jakieś poligony po wojskach radzieckich i amerykańskich w tej zachodniej części. Często to są jakieś tereny przykopalniane, wysypiska pyłu węglowego, gdzieś przy fabrykach brykietu, składowiska odpadów. Tam się, no oczywiście to, co każdy z nas widzi jadąc do Niemiec, pasy przy autostradach, które są no, też bardzo racjonalnym miejscem, bo uprawy rolne na terenach, które no, są skażane jak gdyby przez jadące samochody, nie mają sensu. Nie? Niemcy robią to w przemyślany sposób, mają większe doświadczenie, mają większą świadomość ekologiczną i powinniśmy ich w tym naśladować. A u nas niestety robi się wolna amerykanka, mnóstwo firm, no, które mogę nazwać słupami, które jeżdżą po prostu i próbują załatwić lokalizację, bo same nie są w stanie sfinansować tych przedsięwzięć i pewnie w zamyśle z dużym zyskiem chcą to odsprzedać już dla tych docelowych firm, bo to muszą być duże koncerny, to muszą być duże konsorcja bankowe, żeby takie inwestycje sfinansować.
Inwestor będzie chciał zmienić plan zagospodarowania przestrzennego. Co zrobicie, żeby mu to utrudnić?
Na razie chcemy przekonać radnych, żeby w tym zakresie nie przystępowali do zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego, żeby radni uszanowali naszą opinię. Jak Państwo dzisiaj zauważyliście na spotkaniu, odbyło się głosowanie i poza dwoma osobami bezpośrednio zainteresowanymi, żeby do tej inwestycji doszło, czyli właścicielami gruntu, wszyscy, jak jeden mąż, byli przeciwko. Nie było ani jednego głosu. Spotkanie było ogłoszone tydzień wcześniej, mocno nagłośnione, było spotkaniem otwartym, mogli przyjść wszyscy mieszkańcy. Nie znalazł się ani jeden, który by ten pomysł poparł. Nie wiem, jak w tej sytuacji mogą się inaczej zachować radni, niż ten projekt odrzucić.
Będziecie jeszcze lobbować dalej nad tym, żeby go odrzucili?
Będziemy przekonywać cały czas radnych, bo oni są jak gdyby decydentami, oni o tym rozstrzygają, nie? Wierzymy, że nam się to uda, nie? Jeżeli by nasza wola nie była uszanowana, będziemy walkę prowadzić dalej. Pewnie się zorganizujemy formę stowarzyszenia, już jako osoba prawna będziemy walkę kontynuować, żeby nie dopuścić do tej inwestycji.
Dzisiaj duża, silna reprezentacja radnych z przewodniczącym, z zastępcą burmistrza. To chyba cieszy, że chcą słuchać i chcą rozmawiać.
Tak, ale czujemy, że jeszcze wszystkich nie przekonaliśmy. Myślę, że jednak będą słuchali argumentów, nie? I będziemy dalej argumentów szukać.
Michałowska Kinga, jestem właścicielką gruntów. I tak, ja wraz z rodzeństwem mamy odziedziczony grunt po dziadkach. Dokonaliśmy podziału, w związku z tym zapłaciliśmy bardzo wysoki podatek adiacencki, jak nam powiedziano, od wzrostu wartości nieruchomości, tak? Razem z rodzeństwem podejmujemy inwestycje na tych gruntach. Są to inwestycje poparte kredytami hipotecznymi, gdzieś tam planami inwestycyjnymi w przyszłość. Pomału, sukcesywnie dążymy do celu. W przypadku tej inwestycji na dzień dzisiejszy nasze plany całkowicie stoją, ponieważ teren umożliwiał nam otwarcie turystyki z tematyką holistyczną, z tematyką zdrowego rozwoju życia, z tematyką rozwoju ruchowego dla dzieci, z tematyką zakupu zwierząt, które na tych terenach idealnie by się sprawdziły, tak? W tym momencie mamy być obwarowani dosłownie czarnymi murami, które przy moim poziomie na dziś wiedzy chciałabym zadać pytanie, jak będą utylizowane, kto je będzie utylizował, jeżeli do końca nie znamy inwestora, a także jego zakresu finansowego, na podstawie czego mamy zweryfikować stuprocentową pewność wpływu podatkowego, kto nam zrekompensuje straty w nieruchomościach lub też w przyszłościowych inwestycjach, które tak naprawdę budujemy gdzieś tam od podstaw. I zadając pytanie przez Pana nam, społeczności tu mieszkającej, która kroczkami małymi buduje swoje finanse, kto mi dołoży, proszę zadać sobie pytanie, kto tym ludziom dołoży w momencie, kiedy inwestycja spowoduje spadek ich dochodów. Bo ja z Lubieszewem jestem związana od dziecka. Moja rodzina, moi dziadkowie, to jest teren nie tylko dla mnie jako inwestycja traktowany, ale jako dziedzictwo.
Teraz przedstawię, nazywam się Bartłomiej Lenart i jestem mieszkańcem Stawna. Wraz z moją żoną Magdaleną wielokrotnie przeprowadzaliśmy obserwacje i fotografowaliśmy okoliczną przyrodę ze szczególnym naciskiem na ptaki.
I kiedy dowiedzieliśmy się o planowanej inwestycji, zaniepokojeni skontaktowaliśmy się z OTOP-em, czyli Ogólnopolskim Towarzystwem Ochrony Ptaków, żeby wydali opinię na ten temat. Taką opinię dostaliśmy, ta opinia została również przesłana do Rady Miasta. Nie wiem, czy radni się zapoznali z tą opinią. Ja pokrótce ją przedstawię, takie najważniejsze punkty, czego dotyczy. Więc tak, lokalizacja farmy ma objąć duży fragment obszarów otwartych, będących mozaiką głównie obszarów rolnych i obszarów miejsc podmokłych w bezpośrednim sąsiedztwie dużego jeziora Lubie. Taka lokalizacja inwestycji powoduje znaczne zagrożenie dla obszaru objętego programem Natura 2000 Ostoja Drawska dla konkretnych gatunków ptaków. I teraz są takie trzy jakby główne zagrożenia. Pierwsze to jest zniszczenie na znacznej powierzchni siedlisk lęgowych dla zagrożonych ptaków, takich jak derkacz, krzyk i żuraw. Druga rzecz to jest zniszczenie też na znacznej powierzchni żerowisk gatunków gniazdujących wprawdzie w lesie i na terenach podmokłych, ale żerujących na tych terenach. Są to głównie drapieżniki takie jak kania ruda, kania czarna, bielik, błotniak stawowy, trzmiejolat, a także bocian czarny i bocian biały. I trzecia taka istotna rzecz to jest lokalizacja takiej inwestycji powinna omijać duże zbiorniki wodne w sąsiedztwie, ponieważ fotowoltaika o takiej powierzchni powoduje, że ptaki, szczególnie w niekorzystnych warunkach meteorologicznych, takich jak mgła, deszcz, mogą mylić fotowoltaikę z taflą wody, szczególnie ptactwo wodne, tak? I próbując zanurkować, po prostu skończy się to dla nich tragicznie, tak? I to są takie jakby główne argumenty, jakie, jeżeli chodzi o zagrożenia, tak? OTOP generalnie uważa, że to jest jak najbardziej niewłaściwy teren na lokalizację takiej farmy. Jeszcze chciałem dodać od siebie parę rzeczy, których OTOP nie uwzględnił, ale które są też istotne. Taka inwestycja stwarza zagrożenie dla migrujących ptaków, szczególnie gęsi i żurawi. Te ptaki przelatując przez te tereny mają tutaj tereny żerowiska, co też będzie miało wpływ na ich populację, jeżeli nie będą miały gdzie żerować. Druga rzecz to jest problem z dyspersją polęgową, która polega na tym, że młode ptaki, które dorastają, osiągają samodzielność, szukają terenów do koczowania, do żerowania i wypoczynku. Jeżeli stracą te tereny, to też będzie problem z ich jakby dalszym rozwojem populacji.
Izabela Witkowska, jestem po pierwsze mieszkanką Lubieszewa, po drugie <laughs> magistrem turystyki i rekreacji, a po trzecie no mam spore doświadczenie w branży turystycznej. I prześledziłam sobie troszeczkę tutaj naszą bazę turystyczną w Lubieszewie i w miejscowości Stawno. Dotarłam do 15 miejsc noclegowych. Mamy 15 obiektów turystycznych na terenie Lubieszewa i Stawna. Są to zarówno ośrodki turystyczne, są to domki letniskowe, Oraz agroturystyki. Łącznie ta baza turystyczna z 15 obiektów daje nam 563 miejsca noclegowe. Oprócz tego mamy w 5 ośrodkach wypoczynkowych pola kempingowe, które posiadają bazę pod namioty, kampery i przyczepy kempingowe. I daje nam to dodatkowo 785 miejsc noclegowych. Obliczyłam, że rocznie do Lubieszewa i Stawna na pobyt z noclegami przyjeżdża ponad 10 tysięcy turystów. W związku z rozwojem tej branży turystycznej rozwinęły nam się 3 restauracje. No, skoro Lubieszewo to jezioro Lubie, drugie pod względem wielkości jezioro Pojezierza Drawskiego oraz rzeka Drawa, która przepływa przez to jezioro. Mamy tutaj 6 firm kajakarskich i moim zdaniem jedną, i nie tylko moim zdaniem, bo rozmawiałam z wieloma turystami, jedną z najciekawszych tras kajakarskich po rzece Drawie, która wypływa właśnie z jeziora Lubie. Oprócz tego w miejscowości Stawno mamy warsztaty rękodzieła, mamy osadę tematyczną oraz no, mamy tutaj w naszych okolicach liczne trasy rowerowe i czy to w stronę Złocieńca, czy to w stronę Drawska, czy to w stronę Zatonia. Cały czas przemieszczają się wycieczki rowerowe. Obliczyłam również, że w celach gastronomicznych, takich jednodniowych, kilkugodzinnych, czy w celach rekreacyjnych, jednodniowy spływ kajakowy, kilkugodzinny spływ kajakowy, Lubieszewo rocznie dodatkowo odwiedza nawet 15 tysięcy osób. To są ogromne liczby, jak na taką małą miejscowość Lubieszewo i drugą miejscowość Stawno. To jest zdecydowanie teren turystyczny. Turystyka jest bardzo silnie związana z krajobrazem i tak naprawdę literatura naukowa o tematyce turystycznej tutaj dużo nam w tym temacie mówi. Prześledziłam sobie w Bookingu, w Google'ach opinie turystów, którzy przyjeżdżają na te tereny. Oni wymieniają jako najważniejszą zaletę naszą lokalizację, piękny krajobraz i walory przyrodnicze. Ja uważam, że możemy założyć, że w wyniku budowy tak dużej farmy fotowoltaicznej zmieni się krajobraz okolicznych pól i stracimy na atrakcyjności tych terenów.
I teraz, no tak, mamy podmioty gospodarcze, hotelarskie, gastronomiczne, firmy świadczące usługi turystyczne, które w ciągu kilku lat bardzo się rozwinęły, płacą podatki, zapewniają pracę i poniekąd też promują gminę. I te obiekty bazują właśnie na krajobrazie, na walorach turystycznych tego regionu. I teraz pytanie, czy możemy to ignorować? Możemy ignorować te podmioty? Czy możemy ignorować strategię gminy, która tutaj została przedstawiona? I czy możemy zmienić plan zagospodarowania, zmienić to wszystko, co obowiązywało i obowiązywać powinno w dłuższej perspektywie czasu pod wpływem tak naprawdę chwilowej okazji?
Konflikt cały czas pomiędzy rolnikami a żywym światem generalnie, tak? Bo z jednej strony fajnie jest, jak mamy duże zwierzęta parzystokopytne i nie tylko w otoczeniu, ale rolnikom od zawsze to wchodzi trochę w konflikt z uprawą i z płodami. Ale to jest jakby od dawna wpisane w nasze tutaj jakby działanie, tak? Ale niewątpliwie taka inwestycja, która wyłączy znaczny obszar gruntów przestrzeni otwartych, tak? No bo las zostanie nieruszony, będzie miała wpływ na tą populację. I to na każdą populację. Oczywiście ciężko jest wyliczyć, jakie to będzie oddziaływanie i jak bardzo niekorzystny będzie wpływ czy ogrodzenia, czy samej inwestycji, no bo tu są też dwie różne jakby kwestie. Jedna kwestia to jest to, że będzie ogrodzenie, które przerwie w naturalny sposób ciągi migracji zwierząt pomiędzy kompleksami leśnymi. No więc tutaj to jest niewątpliwie jakieś obciążenie czy jakiś problem dla tej populacji. Druga kwestia, no to jest oczywiście ograniczenie bazy żerowej, tak? No bo nie ukrywajmy, że wszystkiego te zwierzęta nie są w stanie znaleźć w lesie, tylko no, posiłkują się tym, co znajdują na polu, tak? Więc na pewno tutaj te oddziaływanie pomiędzy taką inwestycją a tym, co się będzie działo z dużymi zwierzętami, zresztą nie tylko z dużymi, jest niewątpliwe, tak? Więc czy to będzie uwzględnione w oddziaływaniu na środowisko? Na pewno tak. Dyrektor Regionalnej Dyrekcji, który będzie badał wydając opinię o oddziaływaniu na środowisko, będzie też musiał zważyć te względy środowiskowe, więc no tutaj to na pewno będzie opiniowane i na pewno będzie badane, ale zanim do tego dojdzie, to oczywiście no, to jeszcze trochę musi czasu upłynąć, tak? Więc to będzie bardziej złożony pewnie proces. Z takich kwestii jeszcze tutaj, bo przysłuchiwałem się dyskusji i tym wcześniejszym wypowiedziom, na pewno same panele to jest jakby jeden element, ale infrastruktura, która musi powstać do tego, żeby to funkcjonowało, to jest na pewno też kolejny ważny problem, bo te panele będą produkowały znaczne ilości prądu, ten prąd trzeba gdzieś po prostu stąd odprowadzić, więc te inwestycje będą wymagały budowy jakichś linii przesyłowych, jakichś tam pewnie transformatorów i innych kwestii. No i większość z tego, co tutaj się zdążyłem zorientować, znaczy może nie zorientować, ale część na pewno tych inwestycji będzie przebiegała przez tereny leśne Nadleśnictwa Złocieniec, więc tutaj to też jest pewien problem dla inwestora, jak on tą kwestię rozwiąże, bo to posadowienie czy słupów przesyłowych, czy jakichkolwiek instalacji jest też no, obłożone swoimi tam przepisami, ustawą o przede wszystkim o lasach, tak? Więc wyłączenie z produkcji leśnej jest też jakby no tutaj ważnym elementem w całym procesie inwestycyjnym, więc to też inwestor będzie musiał zważyć przy podejmowaniu kolejnych decyzji.
Tutaj też powiem, że akurat jest na terenie naszej gminy procedura lokalizacji takiej farmy w miejscowości Darskowo. Tam jest sto kilkadziesiąt hektarów i moc 80 megawatów planowana. I ona jest na podstawie takiej skróconej procedury. Te przepisy, którymi się posługujemy, no, przewidują procedurę decyzji o warunkach zabudowy i tam nie trzeba uwzględniać nawet tych zapisów w studium i tych strategii. I tu jest taki zapis w ustawie o planowaniu zagospodarowania przestrzennym, że jeśli inwestycja nie narusza przepisów prawa, to burmistrz jest zobowiązany wydać taką decyzję. Czyli tu burmistrz jest związany i nawet rada nawet nie ma nic tutaj do powiedzenia. W przypadku miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego jest pełne władztwo planistyczne gminy, czyli gmina i przede wszystkim rada będzie decydować o tym, czy zmieniać miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, a wcześniej i tak studium, bo te oba dokumenty muszą być zmienione, więc to jest dosyć poważna Procedura planistyczna. Ja miałem okazję już od początku spotkać się i z przedstawicielami inwestora, rozmawiać z burmistrzem i tych takich rozmów konsultacyjnych na tym wczesnym etapie sporo było i sygnalizowałem wszystkie te problemy. Ja też, mimo że z zawodu jakby ustąpiłem, to jestem nadal członkiem Gminnej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej w gminie Złocieniec, ale i także w innych tutaj sąsiednich. I to jest takie ciało doradcze też przewidziane w tej ustawie o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, które opiniuje tego typu przedsięwzięcia, no i między innymi takie ciało powinno też opiniować tego rodzaju przedsięwzięcia i potem procedury sporządzania tych dokumentów, o których tu mówię. Państwo radni, którzy tu siedzicie, no będziecie podejmować najpierw decyzję o przystąpieniu do sporządzania zmiany tych dwóch dokumentów, a potem ewentualne ich uchwalenie i to od Państwa zależy, w jakiej postaci. I tutaj nie ma tego związania zgodności czy niezgodności z przepisami, raczej jest związanie z polityką przestrzenną gminy. I ja no, mówię tutaj w sposób oględny, ale chcę Państwu po prostu zwrócić uwagę, jakie są te uwarunkowania prawne. W chwili obecnej takiej możliwości nie ma. Inwestor złożył, no bo ta cała procedura, o której teraz rozmawiamy, złożył wniosek o sporządzanie zmian tych dokumentów. Uwarunkowania się nie zmieniły. Inne dokumenty strategiczne w gminie obowiązują.
Do Zatonia przyjeżdża rocznie mnóstwo gości, naprawdę do 2000 ludzi przyjeżdża i wszyscy chwalą to miejsce, dlatego że ono jest wyjątkowe. Wyjątkowe są widoki, wyjątkowi są ludzie, wyjątkowe są miejsca, które odwiedzają. Dlaczego nie zrobić na tych polach, których nie może pan uprawiać, innego pomysłu, no ciekawszego pomysłu, które przyciągnie jeszcze więcej ludzi? Nie wiem, może uprawiać jakieś bydło rzadkie, może konie rzadkie, może pan to ogrodzić, bo samo ogrodzenie nie przeszkadza, nie będzie przeszkadzało mieszkańcom. Przeszkadzać będą panele, które będą niszczyły nam ten piękny krajobraz, który jest pańskim, jakby na pańskich polach. Może są pomysły, które niekoniecznie są aż tak innowacyjne jak panele, ale są dużo bardziej przyjazne i dużo bardziej ciekawe do tego, żeby rozwinąć Lubieszewo i okolice.
Czekają nas dosyć gruntowne i mocne reformy, jeśli chodzi o dochody samorządów terytorialnych. I to niewątpliwie też będzie miało wpływ, jak traktować tą inwestycję, w którym kierunku rozwojowym będzie podążała cała gmina Złocieniec. Bo ja na tą gminę patrzę całościowo. To nie jest perspektywa tylko i wyłącznie rozwoju Stawna czy Lubieszewa, ale to jest też zaspokajanie mieszkańców Bolegorzyna czy Nowego Worowa. Tak tą rolę swoją w samorządzie postrzegam.
I mam czasami takie wrażenie, że my, jak słynna nasza husaria, reagujemy bardzo impulsywnie. No jest pewnego rodzaju pomysł, jest koncept, który jeszcze 2 miesiące temu mówił 400 hektarów, już tydzień temu słyszałem 200 hektarów, a być może, że inwestor za chwileczkę powie, że faktycznie znalazł dojście do nowoczesnych technologii, o których przed chwileczką tu pan wspominał i wystarczy tylko 60 hektarów. Ja nie wiem, ja tego nie przesądzam, bo jeszcze jak gdyby pewnych elementów nie ma. Jest to na pewno jedna z najtrudniejszych decyzji, jaka jest przed złocienieckim samorządem, bo z jednej strony właśnie te walory przyrodnicze i to, co wszyscy oceniamy jako naszą strefę bezpieczeństwa, komfortu, do której się przyzwyczailiśmy, a z drugiej strony pewne rzeczy, które za chwilę nas czekają. Co nas czeka? No, kto się bardziej interesuje samorządem, to może sam się domyśleć, że czeka nas wyludnienie. Jak nas czeka wyludnienie, to czeka nas też troszeczkę zmiana demografii. Będzie więcej osób starszych. To będzie oznaczało, że przy dzisiejszej polityce rządu dochody samorządu będą się kurczyły. Wymagania mieszkańców nie wiem, czy się będą adekwatnie kurczyły. W związku z tym będziemy mieli pewnego rodzaju nożyce. Z jednej strony oczekiwania na remonty dróg, infrastruktury komunalnej i innych rzeczy, a z drugiej strony kurczące się dochody, no bo skoro za chwilę emeryci nie będą płacili podatku, kwota wolna dla pracujących się zmniejszy, to my już dzisiaj wiemy, że na skutek tej reformy, która wejdzie w przyszłym roku, utracimy około 3,5 miliona złotych swoich dochodów. 3,5 miliona złotych? Mogę powiedzieć, że wyrzucę 3/4 urzędników, bo nie będę w stanie ich utrzymywać. Damy sobie radę? No właśnie. Teraz jeżeli przyjmiemy dalsze takie założenia, to za chwileczkę nam zabraknie na oświatę, na inne rzeczy. Złocieniec był zawsze miastem przemysłowym historycznie, tego przemysłu dzisiaj nie mamy. W związku z tym pojawienie się jakiegokolwiek inwestora jest dla nas na pewno kwestią wartą zastanowienia. I myślę, że ten etap, który w tej chwili trwa, czyli tych rozmów, konsultacji, jest bardzo potrzebny, ale bardziej bym apelował o pewnego rodzaju właśnie zbieranie argumentów i wstrzemięźliwość w kreowaniu już wyroków. No bo najlepszym przykładem była nasza obwodnica, tak? Został wywołany temat przez projektanta, rzucił wolne pomysły, nie poparte jeszcze żadnymi badaniami, żadnymi ekspertyzami, a już można było wysnuć wnioski, że obwodnica dla Złocieńca jest niezbędna pod warunkiem, że będzie jak najdalej ode mnie. Czyli no tak troszeczkę Mówiąc brzydko, najlepiej, żeby była w Drawsku, bo wtedy wszyscy będą mieli dookoła tyle samo kilometrów. Tylko nie wiem, czy o to nam jako mieszkańcom Złocieńca chodziło. Także ze swojej strony mówię, zbieram w tej chwili argumenty. Cieszę się, że takie spotkanie zostało zrobione, że ono się faktycznie opiera o argumenty merytoryczne, że ktoś sobie zadaje trud i fatygę, szuka informacji, zbiera je, dokumentuje, no bo przed radnymi na pewno to zadanie będzie trudne, a warto, żeby ten materiał do analizy mieli jak najlepszy.